Kacper Muszyński z nami, serdeczne gratulacje po zwycięstwie.
Dziękuję bardzo.
Jak ci się walczyło?
E, Nie pasował mi ten za bardzo ten przeciwnik, e, ale o to chodzi w sumie, że będę się wyciągnąć z tego jakieś wnioski i będę to rozwijał, żeby, roz, e, żeby tacy przeciwnicy nie sprawiali mi żadnych już prob- problemów w przyszłości.
Wydawało się być mo- silniejszy fizycznie od ciebie, e, to pewnie sprawiało też kłopoty.
Nie, przyczynię się niekoniecznie, wywierał presję do przodu, ja nie chciałem udowadniać mu, że w tej płaszczyźnie jestem lepszy. Robiłem tak jakby swój, swój game plan i on znalazł, działał, ale nie tak jak, jak sobie życzę dla siebie.
Pokazałeś jak zwykle cały arsenał ciosów, różnych luk w jego obronie. E, przyzwyczaiłeś się już nas do, do dobrego technicznie kickboxingu.
Dziękuję bardzo za słowa uznania, naprawdę dziękuję. To jest, to jest właśnie moja praca.
Jesteś... Jesteśmy po walce twojego brata Bartka. Powiem ci, że on troszkę zmienił swój styl pod, na, podobny do twojego.
Może prędzej ja pod niego, <laughs> to jest troszeczkę starszy, ale też wykonał swoją pracę, jaką miał zrobić i wy, wygrał.
Skromnie, skromnie. Walczył dzisiaj jak profesor, widział luki w obronie, świetnie.
Tak, to jest właśnie taki dziwolog, ciężko się z nim robi później na sparingach.
Powiedz, jakie twoje plany?
E, przede wszystkim e, wyciągnąć wnioski, bo troszeczkę za długo się przygotowywałem, trzynaście tygodni to trochę za, kró- za długo. E, troszeczkę skrócić ten czas, zmaksymali- troszkę to zmaksymalizować, żeby forma była, e, trafić się z tą formą i w grudniu wygrać pas.
Masz już ten pas obiecany, tą walkę o pas?
Tak.
Nowa Sol.
Tak.
Słuchaj, to mówisz, że czułeś się troszkę przetrenowany tym razem?
Tak, troszeczkę za dużo. Chciałem, przed, przedobrzyłem, przedobrzyłem.
A ile czasu trwał twój okres?
trzynaście tygodni.
I do ilu zamierzasz go zmierzy- skrócić?
E, osiem. osiem.
No dobra, chcesz coś dodać na koniec?
E, bardzo chciałbym podziękować wszystkim moim sponsorom, e, Sky Tattoo, e, Antidoto Klub Polkowice oraz licznej grupie kibiców, bo prawie dwieście, ponad dwieście osób przyjechało na naszą walkę, tyle kilometrów. E, armia, armia rządzi.
Było ich słychać.
Gdzie, o to chodzi.